Witam Was w kolejnym filmiku. Tym razem jestem w V1. Przede mną jest Królowa Pająków, którą mam zamiar ubić. A przy okazji powiem Wam trochę o tym V1. Tylko ją tutaj sobie zablokuję. I możemy spokojnie bić. Z królowej dropi kamień duchowy, szkatułka bossa i pień. Znaczy nie zawsze dropi. Szkatułka dropi zawsze, zależy od levela. Na 75 levelu, jak ją ubijałem mentalem, już mi szkatułka nie dropiła. Respi się co około 4 godziny. Ogólnie V1 jest w sumie fajny zarobek, jeżeli ma się lekkiego farta, bo jak dropniemy marmur polimorfii pająka, możemy go za niezłą sumkę sprzedać. Do tego od 50 levela dropią bodzie z mobów, branzy z białego złota, lecz rzadko, rzadko one dropią. Do tego dropią z potworów maski od 41 levela i jak nam taka dropnie z 10 na ludzi lub 8 trucie, to wzbogacimy się o niezłą sumkę. No ja zawsze pod koniec sobie królowej tutaj łapkę zakładam. Jak widzicie, trochę tam nam peżeta zabiera, ale spokojnie, spokojnie ją tutaj ubijamy. Jak grałem mentalem, powiem wam, że nie mogłem jej ubić. Ciężko było mi strasznie ubić na tym, nawet na 65 levelu nie mogłem jej ubić, nie wiem czemu. A tutaj bodziakiem sobie ją tutaj ciacham. Zaraz ją tutaj ubijemy. I zobaczymy, co z niej poleci.
No, otruta była już. Pod koniec dobijamy. No, jeszcze się aura wyłączyła. Buff się skończył. No. No, ubita. Jeszcze tego mopka sobie tu ubiję. Mamy, o, szkatułkę. Otworzymy ją. 20 pelerynek. Przyda się. Na bo, jak będziemy coś dropić. W tym filmiku to na tyle. Dzięki, na razie.